Zaprosiłam dzisiaj Agnieszkę Łukaszewicz, fotografkę pełną pasji, specjalizującą się właśnie w fotografii kobiecej, ale także biznesowej, żeby porozmawiać o zdrowym egoizmie i o naszym warsztacie na ten temat. Agnieszko, skąd się w ogóle wziął pomysł, żebyśmy wspólnie zrobiły warsztat dla kobiet i to na dodatek właśnie o zdrowym egoizmie?
Pomysł po prostu wziął się z życia. Wiele kobiet, które przychodzi na moje sesje zdjęciowe, widzę, że to jest początek jakiejś zmiany, że to jest już jakaś przepracowana pewna dojrzałość do tego, żeby zacząć robić coś innego, ale taka jeszcze niepewna, nieugruntowana. Często jest to jakieś poszukiwanie. To wychodzi w czasie rozmów. Przecież sesja zdjęciowa to czasami nawet 3 godziny. I my w tym czasie po prostu sobie swobodnie, w miłej, akceptującej atmosferze możemy porozmawiać. I z tych rozmów właśnie wyłaniają się prawdziwe potrzeby kobiet, czyli potrzeba jakiegoś mentoringu, jakiegoś takiego wsparcia, wyznaczenia kierunku. Czasami przez długi czas po sesji zdjęciowej mam kontakt z kobietami, które od czasu do czasu napiszą do mnie SMS-a, od czasu do czasu zadzwonią, opowiadają, co ta sesja zmieniła w ich życiu, ale widzę, że potrzebują takiej podbudowy od specjalisty. Dlatego zwróciłam się do Ciebie, żebyśmy zrobiły coś razem, połączyły siły, żeby wartość sesji i wartość warsztatu mentalnego razem były naprawdę czymś takim, taką trampoliną dla nich, tak? Do dalszego działania.
Mnie ten pomysł od razu się bardzo spodobał. Przede wszystkim przekonały mnie te cudowne zdjęcia tych kobiet pełnych energii, takich, które w świetle reflektorów czują się naprawdę jak lwice salonowe i widziałam tą energię. A z drugiej strony bardzo dla mnie jako dla socjologa temat zdrowego egoizmu, temat zadbania o siebie, temat postawienia siebie w centrum uwagi, a wbrew stereotypom, wbrew wychowaniu, wbrew temu, czego nas nauczono od dziecka, to jest temat kluczowy w wielu aspektach kobiecego życia.
Tak, dokładnie. Taki zdrowy egoizm, czyli myślenie o sobie w takiej kategorii, że robię coś dla siebie, ale nie mam wyrzutów sumienia z tego powodu, tak? Tylko dbam o siebie, to jest wyraz troski. To jest bardzo jeszcze niepopularne. I wydaje mi się, że takie pudełko, nazywam to pudełkiem mocy, które kobiety dostają pełne zdjęć swoich po sesji u mnie. To pudełko ma dla nich olbrzymią wartość, dlatego że często dostaję takie informacje: słuchaj, te zdjęcia powiesiłam w salonie. Wchodzę i po prostu od razu wraca to do mnie, czuję się podbudowana.
Czasami po prostu chcę sobie do tego pudełka zajrzeć, tak? Jeśli tam 2 zdjęcia w salonie, 3 w pudełku, to przypominam sobie te emocje, oglądam te zdjęcia, tak? I buduję swoją siłę, swoją pewność siebie właśnie na tych fotografiach.
Pokaż kilka takich cudownych zdjęć, bo powiem szczerze, że samo hasło pudełko mocy mnie od razu ujęło.
Pokażę. Słuchajcie, pudełko może być w ulubionym kolorze, natomiast zdjęcia lubię podklejać na przykład na takie tutaj grube kartki. I wtedy to jest tak, że to naprawdę można sobie gdzieś postawić. To robi mega wrażenie. Zupełnie co jest najfajniejsze, jedną z najfajniejszych rzeczy, to jak reagują znajomi, to jak reaguje rodzina na taką sesję. Wow, odważyłaś się, nie spodziewałam się tego po tobie, to jesteś jakaś inna ty, tak? Czyli oni też już dostrzegają tą zmianę. Ty pracujesz z psychologią zmiany, wiem, że się tym zajmujesz. Powiedz trochę na ten temat, powiedz trochę, o co chodzi z tą zmianą, dlaczego ona na pewnym etapie życia się przydaje.
Prawda jest taka, że potrzebujemy często pewnego impulsu, żeby coś w swoim życiu zmienić i żeby uznać, że to, gdzie jesteśmy, nie jest tym, czego byśmy chciały. I jedna z klientek opowiedziała mi, że przyszła do mnie na indywidualne sesje dotyczące asertywności i zdrowego egoizmu, właśnie po tym, jak to siedząc na fotelu u dentysty, jej pierwsza myśl była taka: wreszcie nikt ode mnie niczego nie chce.
To straszne.
I straszne. I ona wtedy stwierdziła, że chce mieć więcej chwil tylko dla siebie niż u dentysty i musi przyjść na warsztat.
Musi przyjść na warsztat. Chociaż ona już z tobą przepracowała, ale inne kobiety muszą przyjść.
Tak? Czyli te momenty, kiedy możemy pomyśleć tylko o sobie, u wielu kobiet są naprawdę zbyt rzadkie i dotyczy to zarówno życia osobistego, jak i życia zawodowego. I stąd właśnie pomysł, żeby dać tym kobietom ten jeden dzień, te kilka godzin warsztatu, w tym również sesji zdjęciowej.
Tak, ale też pracę w grupie, tak? Czyli poznanie, że to, że ja mam jakieś potrzeby, to, że chcę, żeby ktoś mnie odciążył w części moich obowiązków, to nie jest jakaś fanaberia. To jest po prostu coś, co muszę sobie wypracować, tak? No bo przecież jeśli o tym nie powiem, nie zakomunikuję najbliższym, to oni się nie domyślą, tak? Żyjemy w jakimś schemacie czasami wiele lat niewygodnym dla nas. I warto czasami po prostu mieć takie mentalne wsparcie, taką podbudowę też grupy, zdania innych osób, żeby przemyśleć, przetrawić i może polepszyć swoje życie.
Czyli z jednej strony najpierw kobieta na naszym warsztacie będzie poddana pięknemu makijażowi, będzie miała profesjonalny makijaż i fryzurę, będzie miała profesjonalną, indywidualną sesję zdjęciową, do tego będzie kilkugodzinna praca w zespole, wspaniałych kobiet. I oczywiście pewne wskazówki psychologiczne, pewien trening mentalny i te wszystkie rzeczy łącznie mają dać kobietom nie tylko cudowne spędzenie czasu, ale coś, do czego będą wracały wspomnieniami i jeszcze będą miały namacalne dowody, że to się naprawdę wydarzyło.
Tak, tak. Zawsze do tego będzie można wrócić, zawsze będzie można sobie przypomnieć i czerpać po prostu z tego doświadczenia taką siłę dla siebie.
I kolejny element to są pewne przekonania, które nas blokują. I też wiem, że część kobiet, która do Ciebie przychodzi na takie...
Odblokowuje się na sesji. Wcale nie jest tak, że ten profil mam aż taki zły, albo nie, te moje nogi to okej, są jednak, tak? Czyli pracuję tak, że zawsze na bieżąco pokazuję zdjęcia na laptopie i to niesamowicie otwiera. To po prostu czasem jest taką trampoliną. Po pierwszych 15 minutach ta kobieta mówi: wow, nie spodziewałam się, ekstra to jest, tak? Więc ten zastrzyk pewności siebie, tak? Zastrzyk dobrego myślenia o sobie jest po prostu gigantyczny.
Tak, również pod kątem psychologicznym, póki nie zmienimy myślenia o sobie, póki nie zmienimy destrukcyjnych przekonań, to nie ma większej szansy na zmianę emocji, na zmianę działań, na wdrożenie konkretnych zmian czy wręcz rewolucji w swoim życiu. Więc ten warsztat może być dla wielu kobiet takim właśnie czynnikiem uaktywniającym, tak, tym wyzwalaczem dokładnie, do zmiany w swoim życiu i do spojrzenia na siebie z innej perspektywy, a także do pokazania siebie mężowi, dzieciom, znajomym z zupełnie innej opcji.
Tak, wyzwalaczem. <laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. Słuchajcie, naprawdę warto przyjść, bo to będzie dzień dla Was. Przypomnij sobie, kiedy miałeś ostatnio dzień dla siebie.
Wszystkie szczegóły dotyczące naszego warsztatu znajdziesz w linku poniżej, a my serdecznie zapraszamy.